<laughs> A więc nazywam się Natalia Grzegorzewska. A w tym roku skończę 20 lat i jestem <laughs> wicemistrzynią świata i Europy w kolarstwie górskim. <laughs> Jeżdżę od 15 lat, także trochę sporo. Ale jest to coś, co kocham i uwielbiam robić. Obecnie jestem w teamie Trek Future Racing. Właśnie jedziecie ze mną na trasach w Lądku Zdroju! <laughs> Takie osiągnięcie typu właśnie Mistrzostwa Świata, no te Europy też i to tak jednak dało mi tą świadomość, że jednak no to jest coś takiego mojego, coś, co kocham robić i dalej to robię i chcę się w tym dalej rozwijać. Mój pierwszy start tak naprawdę w wieku 5 lat, no jako dziecko, no ale to był mój pierwszy wyścig, taki, który pamiętam i wjechałam na tą metę i to pierwsze, no i to był taki moment właśnie, kiedy zaczęliśmy tak już startować, kolejny wyścig, kolejny coś tam, no ale była zabawa, nie? No bo to dla dziecka to taka zabawa. Chociaż może dla mnie to wtedy, nie pamiętam dokładnie, ale może to dla mnie było, no i do tej pory robię wszystko na 100%. To się na pewno nie zmieniło od najmłodszych lat. Nie przepadam za imprezami, no ale takie właśnie jak młodzieżowy tryb życia, no to jest to tak trochę z boku niż to kolarstwo, no bo to jednak te treningi i to wszystko no, zabiera masę czasu. No i ja nie mówię, że takie impreza czy coś to jest B, ale no na pewno nie co tydzień. <laughs> Po sezonie, tak, w off-season to na pewno jakiś taki czas bardziej relaks ze znajomymi, ale na pewno jest to ograniczony czas taki i tego, że no <laughs> czasem wybieram, żeby odpocząć niż się spotkać z kimś, no bo to jest dla mnie ważniejsze, żeby na następny dzień być gotowa do treningu. <laughs> Jestem w teamie Trek Future Racing, który kształtuje młodych zawodników, by byli gotowi w przyszłości, by wejść w 100% do kategorii elita. Półtorej roku jestem w tym teamie i nauczyłam się bardzo dużo i o sprzęcie, o jedzeniu, o trenowaniu, o spaniu.
Bardzo dużo rzeczy i ciągle uczę się nowych rzeczy, każdego razu, każdego wyjazdu są nowe rzeczy, na które zwracamy większą uwagę. Wiedza przede wszystkim, szlifowanie angielskiego, no bo to nie jest mój ojczysty język, także to też na pewno dużo mi dało, takie otwarcie się na świat tak naprawdę. Dają sprzęt tak najwyższej klasy. Wyścig to jest ten moment, w którym stajemy na starcie i musimy być gotowi w 100%, a czas typu treningi, zgrupowania to jest ten moment, w którym możemy uczyć się i doszkalać się w tych rzeczach, w których nie jesteśmy najlepsi, no bo nie każdy jest najlepszy w 100% we wszystkim, również i ja. <laughs> Także to jest ten czas, w którym uczę się, a na wyścigu jestem w 100% gotowa, by walczyć o najlepsze pozycje. Head coach Sven Mayer z Niemiec. Trener, który jest z nami na wyścigach, o którego możemy się zapytać o cokolwiek. Nie wiem, jakieś wskazówki, czy nie wiem, dobrze pojechałam w jakiś trening, czy może jednak coś trzeba zmienić. Także to jest jakby na bieżąco analizowane i mamy jakby feedback, by na następnym treningu zrobić coś lepiej. Ale z nim mamy cały czas kontakt, jakby na bieżąco możemy z nim rozmawiać, typu pisać czy zadzwonić. Także to jest tak, że mogę w tym momencie wyciągnąć telefon i zadzwonić. Słuchaj, zobacz na mój trening, bo nie wiem, czy te waty weszły dobrze. <laughs> Nasz team to jest team z całego świata i każdy jest z innego kraju, także to jest też niesamowite. W różnych teamach jest tak, że na przykład jest trzech zawodników, dajmy na to, z Polski, jest trzech zawodników z Austrii, a tutaj <laughs> każdy jest z innego zakątka świata. Juliana Salvini Morgan, Juju z Brazylii, <laughs> Marta Cano z Hiszpanii, Katrin Elmbacher z Austrii, Ethan Rose z Nowej Zelandii, <laughs> Ian Acker z Kanady i Rafael, kurde, zapomniałam jego nazwiska, bo jest ciężkie. Oni mają problem z moim. Rafael Hazali. <laughs> Z Francji, on jest z Francji. Są zawodnicy z mojego obecnego teamu Trek Future Racing, którzy w tamtym roku skończyli swoją kategorię U23 i w tym roku trafili do SRAM Factory Racing i jest to Emil Johansson i Bjorn Riley, którzy w tym roku jako pierwszoroczni w elicie mogą teraz sprawdzić swoje umiejętności <laughs> i to, czego się nauczyli we wcześniejszych latach.
Ostatni miesiąc w Brazylii <laughs> na dwóch pucharach świata, z czego tylko startowałam niestety w jednym. <laughs> Ale noga zapiekła tak potężnie. <laughs> No a nie startowałam w pierwszym, bo niestety miałam bliskie spotkanie z ziemią i moja twarz nie wyglądała zbytnio ładnie. <laughs> No, nie było to dla mnie przyjemne. Ale podjęliśmy decyzję, żeby nie startować i dać mojemu ciału więcej czasu na regenerację. No ale taki jest ten sport. Zrobiliśmy to ze względu na to, żeby jednak nie ryzykować na przykład dalsze, nie wiem, wywróciłabym się drugi raz i byłoby już gorzej. Nie? No. Trasa jest dosyć taka specyficzna, bo są momenty, gdzie jest strasznie sucho i są momenty, na których gdzie kamienie są śliskie i podcięło mi przednie koło, no i tak niefortunnie leciałam i hamowanie miałam twarzą. <laughs> Także <laughs> cieszę się, że żyję, jestem tutaj. Znaczy nie, że aż tak nie było, nie, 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 <laughs> nie, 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 to nie było aż tak, bo jeszcze jeździłam na rowerze, <laughs> także, ale po prostu pojechaliśmy do lekarza, prześwietlenie głowy, sprawdzić, czy wszystko na miejscu, także wszystko było na miejscu. <laughs> Trasa w Brazylii miała dużo gapów, takich wyskoków, przeskoków i na obejściu trasy na nogach miałam czasami takie wrażenie, Boże, ja to skaczę i dla mnie to jest takie, o nic, tylko takiego hopeczka, ale jak się stoi i się patrzy na to, jaki to jest ogromny przeskok i ile tu musisz być w powietrzu, a później jedzie się na rowerze i to jest takie I trasa w Brazylii podobała mi się pod tym kątem, że była taka ciekawa, ciekawa. Cały czas coś się działo i na podjazdach, i na zjazdach, także nie było nudy. <laughs> Lubię Val di Sole. Tamta trasa to jakoś przypadła mi do gustu, ale też lubię trasy w Polsce typu Jelenia Góra. Tak, to jest chyba jedna z tras, która jest dla mnie taka, że lubię tam jechać i lubię tam się ścigać. Jak są te skały, te korzenie, jest taka natura. Ja preferuję te naturalniejsze trasy. Lubię, jak coś się dzieje, także to jest dla mnie, jest to, jak są elementy techniczne, to trasa jest bardziej ciekawsza, wymagająca i myślę, że to jest też dla mnie takie coś, w czym się czuję dobrze.
Okej, super. Jak to wygląda?
To wyglądało tak, że mój tata jeździł kiedyś w downhillu. Tak, <laughs> tak, <laughs> jeździł w downhillu. No i zawsze ja z mamą jeździliśmy razem z nim na jego wyścigi.
No i tak obserwowałam i właśnie jak on jeździł i razem jeździliśmy później na rowerze, no i tak się zaczęło, o tutaj wycieczka rowerowa, tu pojechaliśmy tam, tutaj coś. No i zaczęłam to lubić. I właśnie tak jak pojechałam na ten pierwszy wyścig, to wygrałam, no co prawda miałam 5 lat, ale to zawsze było dla mnie wow. No i następny wyścig, następny. No i tak tato mi tak opowiadał, że jak zobaczył, że widzi we mnie ten potencjał, że co, podoba mi się to, no i chciał, żeby szło to ze mną dalej, więc skupił się na mnie w większym stopniu, no to też kosztowało to, że no nie jeździliśmy już na jego zawody, tylko na moje zawody. I dalej ta przygoda z kolarstwem trwa, także myślę, że też jest niezłe. <laughs>
Pamiętasz pierwszy tytuł?
Pamiętam, dokładnie pamiętam, no to no na pewno, no, <laughs> pierwsze mistrzostwa świata dla mnie były.
Dokładnie pamiętasz? Co, jak jesteś wicemistrzynią, to myślę, że możemy jechać.
Tak?
Tak.
To już <laughs> da pan radę, tak?
<laughs> Spróbuję. Zatem, kiedy to było?
2022.
Okej, gdzie?
W Leże, we Francji.
W Leże.
Francja.
Powiedz, w jakiej kategorii startowałaś?
Kategoria juniorka.
Okej.
Tak. I to był pierwszy rok juniorki. Tak, jedziemy dobrze? Tak, raczej tak.
Dobrze, chyba tak.
Tak, bo to będzie się teraz tak pętlić.
Nie ścinaj zakrętów.
Dobra.
O kurde, molno.
Ale tam jest następny. <laughs> Dobra. Sobie nie...
Ile miałaś lat?
2022, czyli 17? Tak, 7.
17.
Tak, 2022, czyli to 3 lata temu. No.
3 lata temu. Holender.
Tak.
No dobra.
No już stara jestem.
<laughs> Byłaś faworytką tego wyścigu? Jak to wyglądało?
A no tak naprawdę no, do Mistrzostw Świata jest wiele zawodów typu Puchar Świata, tylko że w młodszych kategoriach to jest jako Junior Series.
Ach. No, no. Tak.
Tak, czyli to nie jest taki Puchar Świata, ale Puchar Świata dla tych młodszych.
Aha, okej. Tak.
<laughs> No, także wiele też wyścigów przed tym docelowym było takich rekonansowych, no, gdzie jestem i wszystko wskazywało na to, że no, mogę walczyć o ten top, tak naprawdę.
Aha. Czyli nie przyjechałaś jako nieznana nikomu dziewczyna z Polski, tylko
Ale nie, myślę, że nie, myślę, że tam
już dziewczyny wiedziały o tym, że jest Grzegorzewska na starcie, trzeba się bać.
tak, że tak, że trzeba, <laughs> tak, trzeba się bać. No ale to też nigdy nie wiadomo, wyścig jest wyścigiem.
No tak.
Wszystko może się wydarzyć i też każda z zawodniczek szykuje się tak naprawdę do tego docelowego wyścigu, więc no Zawsze walczy się o tę najlepszą pozycję. No także...
Ja teraz też walczę o najlepszą pozycję, żeby kamerę przewieźć do przodu. Jest!
Dobra.
Udało się.
No ta ścieżka może nie jest idealna.
Nie, nie wymyśliłem tego optymalnie.
No. No. Nie, bo to są bardziej no single, czyli no. <laughs>
No, czyli dla jednego.
Ale...
Okej, dobra, łamię wszystkie zasady.
No. Dokładnie.
No dobra, i co? Odpaliłaś wrotki i...
Tam jechałam z dwoma Szwajcarkami. No, Szwajcarki są, no, bardzo mocne.
No jak wszyscy Szwajcarzy, przyjeżdżają dwa autobusy mistrzów świata, no nie?
Tak, dokładnie. Tak, tak. <laughs> Także trzymałam się, widziałam też, że mają trochę taką ala taktyczną jazdę, no bo jednak zawsze można sobie pomóc.
Aha. Tak, no jasne.
No i ja jechałam tak jakby z nimi. No później trochę tam ta Monique Halter, która wygrała ostatecznie,
Aha.
odpaliła, a ja żarłam się z moją w sumie byłą koleżanką teamową z tamtego roku, Leą Huber.
Aha.
Tak, <laughs> o drugą lokatę, ale w końcu Lea też odpaliła. No i ja dojechałam z brązem do mety. No i to było niesamowite uczucie. Szczerze powiedziawszy, no nie wiem, jak to określić, bo no, ciężko tak opisać te emocje, jak się wjeżdża na metę Mistrzostw Świata i wraca się do domu z medalem. W swoim pierwszym życiu to jest jednak drzewo przed nami.
No tak. No to zaraz będziemy mieli okazję, żeby odpocząć.
Dobra. Tak, ja jechałam i wtedy dojechałam na trzeciej pozycji, tak.
Okej, okej.
Także no niestety no uciekła mi. <laughs>
<laughs> No dobra, ale medal był.
No. Medal był na trzecie miejsce, no dokładnie, więc no kurczę, no jak ja wjechałam, to tak pierwsze no, do rodziców.
No to jest najważniejsze.
Mój tato był ze mną na miejscu wyścigu, moja mama nie, ale od razu dzwoniłam. Tak, chociaż ona i tak oglądała w telewizji, więc od razu płakała, jak mnie zobaczyła, jak do niej zadzwoniłam. No w sumie ja też płakałam, <laughs> więc to w sumie wszystko takie było emocjonujące niesamowicie. No, nie no, ale i tam też no, wejście na to podium, nie?
Mhm.
Ja też no, pierwszy raz na takiej rangi imprezie i to było dla mnie takie wow.
Szampan był, rozumiem.
Szampan był.
Szampan, ale był taki piccolo dla dzieci.
Tak, tak, bez alkoholu.
<laughs> Jasne.
Drugi raz na Mistrzostwach Świata następny rok, czyli już byłam drugoroczną juniorką i też przywiozłam brąz do domu, ale tam była ciekawsza historia, ponieważ tydzień do wyścigu
Mhm.
Coś ala angina. Miałam taki problem z gardłem i byłam przeziębiona.
O kurczę.
No i właśnie zastanawialiśmy, czy startować, czy nie startować.
Mhm.
Ale jak to ja, no nie mogłam sobie pozwolić na to, żeby nie wystartować, będąc tam na miejscu i będąc gotowa na to, żeby stanąć na linii startu i walczyć o swoje. <clears throat> Także jakby nie dopuszczałam do tego w swojej głowie, żeby nie startować, że wszystko było jakby zgrane i powiedziałam, że nie ma możliwości, żeby ten start odbył się beze mnie.
Mhm. Gdzie ten start miał się bez ciebie nie odbyć?
W Glasgow, w Szkocji, tak.
Glasgow, okej. Aha.
<laughs> No i wystartowałam i już na rozgrzewce przed czułam, że to będzie dobry dzień, bo no tak, nogi, naprawdę to czułam to, że nogi chcą po prostu jechać.
Tak?
I <laughs> pamiętam do tej pory, jak tam trener do mnie mówił, że, bo ja oczywiście na starcie to rura do przodu i pierwsza, ale to też nie o to chodzi, no bo każda chce być, tak, a wyścig jest długi, no dokładnie.
Mhm. Wyścig jest długi.
I pamiętam, <laughs> jak było, Natalia, pamiętaj na rozbiegówce, żebyś nie była z przodu. Natalia na rozbiegówce pierwsza.
Pierwsza.
<laughs> Oczywiście tak, ale po prostu ja czułam się dobrze wtedy, tak, że no, takie coś było, że ja wiedziałam, że to będzie dobry dzień i to już w ogóle wyjąłam sobie z głowy, że byłam chora, że naprawdę to nie było żadnego znaczenia.
Aha. Nie miało żadnego znaczenia.
I wtedy tym razem jechałam z dwoma Kanadyjkami.
Aha.
Tak, wcześniej ta Szwajcarki, teraz jechałam z dwoma Kanadyjkami.
Szwajcarki? Natalia Grzegorzewska kontra reszta świata po prostu.
Tak. <laughs> I to było też bardzo ciekawe, bo nie pamiętam dokładnie, ile rund miałyśmy, ale na przedostatniej do końca jechałam już tak, dziewczyny już jechały te dwie Kanadyjki z przodu, no i ja byłam z tyłu i widziałam za sobą też moją koleżankę Eliszkę Hanakową z Czech, która goni mnie.
Aha. O kurczę.
No, a ja jechałam na trzeciej pozycji. Ja już takie miałam, że nie ma możliwości, żeby mi ktoś odebrał moją pozycję. I ostatnie okrążenie, ja wtedy, oj, no co, oj, no był tam ogień taki szedł, jak nie wiem co. I pamiętam, jak jechałyśmy już razem, dojechała do mnie dziewczyna i jechałyśmy tak, tylko czekałam na ten odpowiedni moment, żeby zaatakować.
Żeby zaatakować.
I taki jeden kluczowy był dosyć dłuższy podjazd, gdzie poszłam całym piecem, już mi było po prostu Jak nogi mi paliły się, ale szłam tam całym piecem i wtedy widziałam, że już odpuściła i wtedy jeszcze do mety dołożyłam, żeby mieć tą taką pewną, spokojny ten czas.
Dołożyłaś. No tak, bo nie wiesz, co się z tyłu dzieje, prawda?
Dokładnie, nie wiem, co się z tyłu dzieje, a nagle coś nagle mi wyskoczy, nie?
Tak, tak.
No i wtedy wydaje mi się, że ten drugi start i z tymi przygodami przez, to był bardziej dla mnie taki, że pokazałam, że jednak no jest to moc.
Że jesteś w topie.
Nie, tak, ja jestem w topie, tak, że mimo tego, że no tak, dokładnie, tak, także no i wtedy też płakałam.
Mhm. Że to nie był przypadek rok wcześniej, tylko że zapracowałaś na pozycję. Super.
Wtedy chyba bardziej płakałam niż na tym pierwszym.
<laughs> Ale kiedy płaczesz? Na mecie czy na podium?
Nie, no wtedy na podium płakałam też, tak, wtedy tak.
<laughs> Okej.
No wtedy to tak, jeszcze jak widziałam tą wznoszącą się flagę Polski, no to jest takie, jest wzruszenie, no takie, no totalnie inaczej jak się stoi na tym podium niż jak ktoś no stoi tam za tą barierką, ogląda ten, ale jak ktoś no niesamowite, no co mogę.
Jest wzruszenie. Tak.
<laughs> No.
Ale był zjazd. Jak ona zasuwa w dół.
Tak.
<laughs> Było zabawnie. Natalia, bardzo ci dziękuję.
Dziękuję.
Pozdrawiam z mojej pieczary, tym razem z Lądka.
Tak, pozdrawiamy. <laughs>